Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić kruche ciasteczka. Składniki, jakie będą nam potrzebne. Około trzy czwarte szklanki cukru, jedno jajko, dwieście pięćdziesiąt gramów masła, dwie szklanki mąki. Pierwszym krokiem jest połączenie wszystkich składników w całość. Moje masło ma trzysta gramów, więc odcinam około dwieście pięćdziesiąt. Łatwiej nam będzie się wszystko mieszało, jeżeli masło pokroimy na mniejsze kawałki. Następnie dodajemy dwie szklanki mąki oraz około trzy czwarte szklanki cukru. Teraz oddzielamy białko od żółtka i dodajemy żółtko do naszej całości. Gdy mamy już wszystko w jednej misce, łączymy to w całość. Najlepiej do tego zdadzą się ręce, gdyż łyżką czy mikserem nie uzyskamy takiej konsystencji ciasta, o jaką nam chodzi. Nasze ciasto powinno być zwarte i tworzyć jedną dużą kulkę. Gdy już takie jest, owijamy je w folię i wkładamy do lodówki na około trzydzieści czterdzieści minut. A jeżeli chcemy przyspieszyć ten proces, to możemy włożyć je do zamrażalnika na około piętnaście dwadzieścia minut. Jeżeli ciasto już lekko stwardniało, możemy je zacząć wyrabiać, a później rozwałkować. Pamiętajmy, aby oprószyć blat i wałek mąką, aby nic się nam nie przykleiło.
Jeżeli uznamy, że ciasto już jest dobrze wyrobione, możemy przystąpić do rozwałkowywania. Ciasto powinno być dosyć cienkie. Jeżeli uznamy, że już jest odpowiednie, możemy zacząć wykrawać nasze ciasteczka. No i w sumie to tyle. Nieprawdaż, że proste? Teraz wystarczy nasze ciasteczka przełożyć na blachę wyłożoną papierem i do piekarnika na około dziesięć piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach. No i gotowe! Jeżeli chcecie, to możecie je jeszcze polać rozpuszczoną czekoladą, udekorować lukrem albo oprószyć cukrem pudrem.